Dzień dobry kochani w kolejnym poniedziałkowym odcinku. Dziś nie będę dużo gadał, zamiast tego przemówią do nas święci, a nawet sam Pan Jezus. O czym? Temat będzie związany z wczorajszym, o prorokach i rozeznawaniu, rozeznawaniu na kolanach. Jak się zatem modlić? Oddajmy głos Panu Jezusowi i mistykom.
Jamendo.com.
O konieczności modlitwy poucza nas nie tylko Ewangelia, ale chociażby również list do Efezjan. Paweł pisze, przy każdej sposobności módlcie się w duchu. Także Jan od Krzyża, jeden z największych mistyków chrześcijańskich, mówił, że kto gardzi modlitwą, gardzi wszelkim dobrem. Jak się jednak modlić? Jak się zapewne domyślacie, to nie jest proste zagadnienie. Na podstawie pism mistycznych można rozróżnić aż cztery poziomy modlitwy. W Starym Testamencie, jak również i dzisiaj, najważniejszą modlitwą Żydów jest Szma Izrael, czyli Słuchaj Izraelu z Tory. To modlitwa porównywalna do naszego Ojcze Nasz. Choć są to formuły modlitewne, którym zarzuca się, że polegają na klepaniu, to jednak Jezus w Ewangelii zaraz przed wyjawieniem tekstu modlitwy pańskiej przestrzega: na modlitwie nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Oni myślą, że przez wzgląd na swe wielomówstwo będą wysłuchani. Nie bądźcie podobni do nich, albowiem wie Ojciec wasz, czego wam potrzeba, najpierw zanim go poprosicie. Z drugiej strony słyszymy, Jezus im odpowiedział: zaprawdę powiadam wam, jeśli będziecie mieć wiarę, a nie zwątpicie, to nie tylko z figowym drzewem to uczynicie, ale nawet jeśli powiecie tej górze, podnieś się i rzuć się w morze, stanie się i otrzymacie wszystko, o co na modlitwie z wiarą prosić będziecie. Jezus zatem nakazuje modlitwę słowną, przestrzega jednak przed wielomówstwem. Co to oznacza? Z pewnością wskazuje, że modlitwa to jest coś więcej niż tylko słowa. Posłuchajmy, co na ten temat mówią mistycy. Gdy święta Teresa z Awili miała 12 lat, umarła jej matka. Oto co wtedy czuła. Gdy mi umarła matka, rozumiejąc wielkość straty, udałam się w swoim utrapieniu przed obraz Matki Bożej i rzewnie płacząc błagałam ją, aby mi była matką. Prośba ta, choć z dziecinną prostotą uczyniona, nie była, zdaje mi się, daremną. Bo ile razy w potrzebie polecałam się tej wszechwładnej Pani, zawsze w sposób widoczny doznawałam jej pomocy. Bardzo podobne świadectwo, choć w zupełnie innych okolicznościach, opisała w dzienniczku święta Faustyna.
Zrozumiałam później, że to jest jedna z największych łask, którą mi wyprosiła Najświętsza Maryja Panna, bo o tę łaskę prosiłam ją przez wiele lat. Od tej pory większe mam nabożeństwo do Matki Bożej. Ona mnie nauczyła wewnętrznie kochać Boga i jak we wszystkim pełnić Jego świętą wolę. Radością jesteś, Maryjo, bo przez Ciebie Bóg zszedł na ziemię do serca mego. Charakterystyczne dla Faustyny są te akty strzeliste na koniec jakichś wspomnień czy opisów. Jak tutaj, radością jesteś, Maryjo, bo przez Ciebie Bóg zszedł na ziemię do serca mego. Kto czytał dzienniczek, ten wie, o co chodzi. Zatem mistycy jak najbardziej modlili się formułkami. Niektórzy nawet wymyślali własne, jak chociażby akty strzeliste świętej Faustyny. Modlitwa formułkami jest więc przydatna, zwłaszcza na początku życia duchowego. Ale niektórzy zwracają uwagę na zagrożenia takiej formy modlitwy. Na przykład Dolindo Ruotolo zauważył, że modlitwa odmawiana z roztargnieniem i samymi wargami jest jak list nabazgrany nieczytelnie lub jak przemowa jąkały, której nie sposób zrozumieć. Módl się w skupieniu i dobrze wypełniaj najszlachetniejsze dzieło swego życia – modlitwę. Również święty Josemaría Escrivá pouczał: powoli, uważaj co mówisz, kto mówi i do kogo, bo to szybkie klepanie bez zastanowienia się to pusty hałas, łomotanie w blachę. Więc powiem ci za świętą Teresą, iż choćbyś najdłużej poruszał wargami, nie uważam tego za modlitwę. Zatem za modlitwą słowną musi iść coś więcej, jakieś wewnętrzne poruszenie, jakaś refleksja. I tak dochodzimy do kolejnego poziomu modlitwy. Błogosławiona Maria Teresa Leduchowska pisała o modlitwie następująco. Wiem z doświadczenia, że tylko modlitwa jest skutecznym środkiem do otrzymania tego, czego pragniemy. Jeżeli Pan Bóg nie przemówi do duszy, na nic wszelka propaganda, czy to słowem, czy pismem. Zwraca zatem uwagę, że modlitwa staje się naprawdę skuteczna dopiero, kiedy Bóg przemówi do samej duszy człowieka. Ta propaganda słowem czy pismem, o której mówi, to właśnie jest to pogańskie wielomówstwo. W modlitwie zatem trzeba czasem pomilczeć i otworzyć się na głos Boga, nadstawić duchowych uszu. Święta Faustyna pisała o tym tak. Milczenie jest mieczem w walce duchowej. Nie dojdzie do świętości nigdy dusza gadatliwa. Ten miecz milczenia obetnie wszystko, co by się przyczepić do duszy chciało.
Jesteśmy wrażliwi na mowę i zaraz wrażliwi chcemy odpowiadać, a nie zważamy na to, czy jest w tym wola Boża, żebyśmy mówili. Dusza milcząca jest silna i wszystkie przeciwności nie zaszkodzą jej, jeżeli wytrwa w milczeniu. Dusza milcząca jest zdolna do najgłębszego zjednoczenia się z Bogiem. Ona żyje prawie zawsze pod natchnieniem Ducha Świętego. Bóg w duszy milczącej działa bez przeszkody. Pan Jezus mówi także świętej Faustynie: powiedz grzesznikom, że zawsze czekam na nich, wsłuchuję się w tętno ich serca, kiedy uderzy dla mnie. Napisz, że przemawiam do nich przez wyrzuty sumienia, przez niepowodzenie i cierpienia, przez burze i pioruny. Przemawiam przez głos Kościoła. Bóg zatem wsłuchuje się także w milczenie ludzi i odpowiada działaniem, ale nie tak, jakbyśmy na pierwszy rzut oka mogli się tego spodziewać. I w ten sposób dochodzimy do kolejnego poziomu modlitwy. Jezus mówi także do Faustyny, że choć usta twoje milczą, wołasz do mnie tak potężnie, że jest poruszone niebo całe. Nie mogę uciec przed prośbą twoją, gdyż mnie nie ścigasz dalekiego, ale we własnym sercu swoim. Widzimy zatem, że granica między drugim a trzecim poziomem modlitwy zaczyna się zacierać, rozmywać. Różnica jest jednak mniej wyraźna. We wcześniejszych słowach Jezusa była odpowiedź dla modlącego się. Teraz ta odpowiedź nie jest oczywista, ale dochodzi do samego serca Pana Jezusa. Teresa z Awili mówi, że modlitwa jest tajemniczą bramą, przez którą wchodzi się do twierdzy wewnętrznej, do miejsca, gdzie nie ma już słów, jedynie poruszenie serca. Poruszenie, które porusza samego Boga. Ojciec Pio tłumaczył to tak. Modlitwa jest przelewaniem naszego serca do serca Boga. Kiedy jest dobrze przeżywana, porusza boskie serce i skłania je coraz bardziej do wysłuchania nas. Zanosząc modlitwę do Boga, starajmy się wylać całą naszą duszę. Wówczas zostanie On pokonany naszymi błaganiami i przyjdzie nam z pomocą. Natomiast święty Stanisław Papczyński, że uczucia zastępują człowiekowi muzykę, gdyż nie krzyk, lecz miłość rozbrzmiewa w uchu Boga. Kto dobrze kieruje uczuciami, ten zgodną symfonią najlepiej chwali Boga. Chodzi zatem o modlitwę bez słów. Modlitwę samym sercem. To trudne, bo spróbuj powiedzieć Bogu, że Go kochasz bez wypowiadania ani nawet myślenia słów. Spróbuj. Tyle razy, ile trzeba, żeby zaczęło wychodzić. A dopiero potem możemy przejść do ostatniego poziomu modlitwy.
Na tym etapie modlitwa to już jak przebywanie z bliską osobą. Kiedy jesteś z ukochaną osobą czy bliskim przyjacielem, nie musicie nic mówić, nie musicie słuchać, jedynie ze sobą być. Święty Stanisław Papczyński pisze o tym: wszedłszy do komnaty swego serca, zajmij się samym sobą i kontemplowaniem swego gościa Jezusa, aby On twoim, a ty Jego ogrzewał się żarem. Z kolei Joachim Badeni dodaje, że każdy sam musi nauczyć się modlić. Jak się modlę? Nie wiem. Obecnością, modlitwą krzyża, jego kontemplacją, bo kto z wiarą kontempluje krzyż, ujrzy w nim potęgę. Przeżywanie obecności jest zatem ostatecznym celem modlitwy. Jest to cel, do którego wszyscy mamy dążyć, bo jest to prawdziwy zadatek nieba na ziemi. Wydaje się proste, po prostu klęknąć i być, bez słów, myśli, tak po prostu. Ale spróbuj. Okaże się, że to najprostsza modlitwa, a zarazem najtrudniejsza. Warto jednak się w niej ćwiczyć, bo tak samo, tylko z większą mocą, będziemy przeżywać obecność Boga w niebie, ale już w tym życiu możemy tej obecności doświadczać. No ale łatwo się mówi. No cóż, nie ma drogi na skróty. Idź na adorację i próbuj. Albo przyjdź na mszę 20-30 minut wcześniej i popróbuj. W końcu w twoim sercu niebo zetknie się z ziemią. Amen. Dziękuję, że byliście ze mną w kolejnym poniedziałkowym materiale. Koniecznie podzielcie się w komentarzach swoimi przemyśleniami i do zobaczenia w kolejnym wideo.
Jamendo.com.